Witam wszystkich kryptoentuzjastów i zapraszam na kolejną analizę pary Bitcoin do złotówki na giełdzie zondacrypto. Dzisiaj jest środa, 23 kwietnia 2025 roku. Analizę tradycyjnie przeprowadzamy na interwale dziennym. No ja oczywiście korzystam ze świec japońskich między innymi. Co widzimy na wykresie? Bardzo solidne wybicie wczorajsze od 323 929 do 348 800 786. Dzisiaj jesteśmy na szczytach, tak jak ta analiza jest nagrywana, 351 673 zł. To jest do tej pory dzisiejszy szczyt. No ale tak jak widzimy tutaj, miłe złego, miłe dobrego tak naprawdę początki się tutaj już nam bardzo ładnie rozwinęły. Pozwólcie, że tutaj wezmę tą moją linię i przesunę ją na ten szczyt na 347 286. To będzie teraz już poziom wsparcia technicznego. Był to opór, no i teraz jest oczywiście wsparciem. I jeszcze jeden ważny poziom chciałbym zaznaczyć, to jest ten poziom tych dołków na 293 216. Jak wiecie dobrze, myśmy analizowali wielokrotnie tą strefę, która zaczyna się dokładnie no, 10 tysięcy niecałe złotych niżej. Są to, już Wam pokazuję, to te trzy poziomy sobie zaznaczymy, nawet cztery można powiedzieć tutaj, ok. To są te poziomy, które widzimy na interwale tygodniowym. I to są oczywiście tutaj, no ten właściwy taki poziom był zgodnie z moimi danymi 289 300, 288 tysięcy, 289 tysięcy, 288 zdaje się, tak, 288 tysięcy, czyli no zabrakło tam powiedzmy no niewiele, no bo tu jest 293, no to powiedzmy 5 tysięcy złotych, żeby dokładnie ten poziom z 2024 z marca przetestować. No i oczywiście, jak już mówiłem, to jest kluczowy poziom tak naprawdę wsparcia długoterminowego. On wcześniej czy później będzie przetestowany w taki bądź inny sposób, ale ważne jest to, co się stanie po jego przetestowaniu. Pierwsza sonda została wypuszczona w marcu, potem mieliśmy już, tutaj widzicie, koniec marca, bo jest początek marca, koniec marca, ostatni tydzień marca, tu jest pierwszy tydzień kwietnia i widzicie te wszystkie długie cienie dolne, czyli tutaj było to wsparcie bronione, no i tygodniowa świeczka jeszcze się nie zamknęła, bo to jest z tego tygodnia, wygląda naprawdę bardzo, bardzo imponująco, czyli tygodniowo rynek zachowuje się tak, jak żeśmy tego oczekiwali. Czyli mamy bardzo fajne testy tej strefy wsparcia, tak, znaczy poziomu wsparcia, a strefy popytu tak naprawdę i mamy tutaj wybijanie kolejnych szczytów w tej chwili 351 784 zł. No i trzeba tutaj wspomnieć jeszcze o kolejnej bardzo ważnej rzeczy, jaką jest oczywiście nasza linia trendu. Linia trendu, którą również mieliśmy dosyć często na naszych wykresach, no i ona ewidentnie, tu mam największa ilość chyba dotknięć mniej więcej jest tutaj. I mamy tutaj oczywiście możliwość obserwowania bardzo fajnego najpierw wybicia, konsolidacji, a później już odpalona jest tutaj ta rakieta wzrostowa. Wszystko wskazuje na to, że będzie tutaj możliwość kontynuacji tych wzrostów. Pytanie, do jakiego poziomu? Myślę, że ze względu na to, że mieliśmy tutaj dosyć dobrze zorganizowany i widoczny trend spadkowy krótkoterminowo, prawda, który doszedł tam do 293 tysięcy z hakiem, wypadałoby teraz dać na wykres, nanieść na wykres zniesienie Fibonacciego, dlatego żeby zobaczyć, dlaczego? Zobaczyć, co tutaj rynek nam zaproponuje, jeżeli chodzi o ewentualnie te odbicie, powiedzmy, korekcyjne. Nadal ten ruch wzrostowy będzie traktowany jako odbicie korekcyjne wzrostowe w krótkoterminowym trendzie spadkowym. Dokładnie tak. I tutaj sobie zaznaczymy cały ten ruch. OK, no to mamy zrobione. Zaznaczymy <laughs> dokładnie na odwrót trzeba go zaznaczyć, bo tu nie będziemy ewentualnie, czyli zrobimy tak, tutaj zaznaczymy dołek oczywiście, tak, a tutaj zaznaczymy jeszcze sobie, o, tego swingu właśnie spadkowego. Dobra, teraz jest ok. I co? 38% mamy na 352 916. Wygląda na to, że te 38% zniesienia tego swingu spadkowego dzisiaj zostanie uderzone. Wszystko na to wskazuje przy takim momentum. 50% mamy na 371 358, a 61% mamy na poziomie 389 799 dokładnie, tak? Czyli też bardzo ciekawy poziom. Tak długo jak jesteśmy gdzieś tutaj w tej granicy między 38% a 61%, ten ruch wzrostowy będzie traktowany jako korekta wzrostowa w trendzie spadkowym. Dopiero po wybiciu 61% ten ruch będzie już tutaj no, pretendował do tego, żeby go zupełnie, zupełnie zmienić na zorganizowany jakiś ruch wzrostowy, prawdopodobnie o charakterze no, odwrócenia tego krótkoterminowego trendu spadkowego, tak? Teraz jeszcze nie mamy pewności, czy za chwilę nie będzie uderzenia w 38, może w 50%, tak, w te poziomy i czy ten rynek nie zacznie znowu ewentualnie spadać, tak? No bo taki jest nasz średnio krótkoterminowy trend. Dlatego traktujemy 38, 50 i 61% zniesienia Fibonacciego jako poziomy takie, które nas po prostu rozgraniczają tutaj między korektą wzrostową w trendzie spadkowym, a początkiem trendu wzrostowego albo początkiem kontynuacji trendu wzrostowego, tak? Bo przecież wiemy, że długoterminowo cały czas jesteśmy w trendzie wzrostowym. Za wybiciem jeszcze wyżej do 38, 50 albo 61% zniesienia Fibonacciego przemawia fakt, że mieliśmy test długoterminowego poziomu wsparcia technicznego, który wypadł pozytywnie i właśnie się od tego wsparcia oddalamy, czyli wsparcie zostało wybronione, linia trendu krótkoterminowa została przełamana. No, wszystko wskazuje na to, że co najmniej te odbicie, nawet jeżeli byłoby to odbicie, będzie co najmniej wysokie. A kto wie, czy tutaj nie mamy jakiegoś krótkoterminowego dołka na Bitcoinie zrobionego już i teraz po prostu ten tam się rozwija wzrostowo. Ale tego jeszcze po prostu nie wiemy. Więcej wskazówek dostaniemy wtedy, kiedy zobaczymy, jak rynek się będzie zachowywał na 38, 50 i 61% zniesienia Fibonacciego. Poziomy oczywiście są dostępne u każdego na wykresie. 352 tysiące w tym momencie szczyt dzienny na Bitcoinie. Zobaczymy, jak to się rozwinie dzisiaj, jutro, pojutrze. Zobaczymy, jak to będzie generalnie hulać przez najbliższe dni. Wygląda to bardzo prowzrostowo. Może tylko jeszcze na koniec RSI sobie dodamy. Podejrzewam, że będzie silne, że będzie pozytywne. Tak jest. W końcu, zobaczcie, mamy wybicie powyżej poziomu 50 punktów. To jest naprawdę solidne wybicie, 63 punkty, więc byki górą krótkoterminowo rozpracowały poziom 50 punktów na RSI. Są teraz w takiej strefie bardzo silnego momentum wzrostowego. Sentyment jest pozytywny, jest przestrzeń do wzrostów na RSI, zanim uderzymy w poziom ekstremalnego wykupienia. Jest przestrzeń do wzrostów również na Bitcoinie. Pytanie tylko, czy to jest początek wzrostów kolejnych, kolejnej fazy wzrostów i kontynuacji przerwanego trendu wzrostowego, czy też to jest po prostu wędrówka od obszaru ekstremalnie wyprzedanego do obszaru ekstremalnie wykupionego i będzie zawrotka. Zobaczymy, rynek nas niedługo tutaj ze swoim planem <laughs> zapozna i wszystkich nas elegancko wyjaśni. Póki co to wszystko na dzisiaj z mojej strony. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie tej analizy. Zostawcie lajka, zostawcie suba, może jakieś komentarze, własne przemyślenia, co o tym myślicie, jakie macie plany, śmiało wpiszcie w komentarzach. Wymienimy się naszymi opiniami i analizami. Póki co żegnam się z wami. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Cześć, cześć.